Witam Państwa bardzo serdecznie w trzecim już dniu tygodnia przesyłki drobnicowej i dziękuję, że są Państwo z nami. Nazywam się Natalia Ciska i pracuję w dziale handlowym. Dzisiaj chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na moją prezentację na temat dronów i ich przyszłości w logistyce. Serdecznie zapraszam.
Początki dronów w logistyce można przypisać czasom, gdy były one wykorzystywane do celów wojskowych, gdzie spełniały głównie funkcje rozpoznawcze oraz służyły do dostarczania zaopatrzenia na pole bitewne. Z czasem technologie te zaczęły przenikać do cywilnego sektora logistyki, otwierając nowe możliwości i rewolucjonizując sposób dostarczania paczek i towarów na całym świecie. Początki dronów w logistyce są określane na około 2010 rok, w którym to zaczęły się odbywać pierwsze eksperymenty z wykorzystaniem dronów w dostawach. Przełomowym momentem było ogłoszenie programu Amazon Prime Air w 2013 roku, mający na celu dostarczanie przesyłek za pomocą dronów w ciągu 30 minut od złożenia zamówienia. Zainspirowało to inne firmy, takie jak na przykład Google, który w 2014 roku uruchamia Project Wing, mający na celu również wykorzystywanie dronów w dostawach. W 2015 roku odbyła się pierwsza komercyjna dostawa dronem w Stanach Zjednoczonych. To przełomowe wydarzenie miało miejsce w lipcu, kiedy za pomocą drona został dostarczony ładunek medyczny z kliniki na teren południowej Virginii. To wydarzenie podkreśliło możliwości dronów w szybkiej i efektywnej dostawie towarów, co zainspirowało wiele innych firm do eksperymentowania z tą technologią w różnych sektorach, od medycyny aż po dostawy e-commerce. W 2017 roku firma UPS przeprowadziła innowacyjne testy dronów zintegrowanych z ciężarówkami dostawczymi, demonstrując nowatorskie podejście do efektywności dostaw. W ramach tych testów drony były zaprojektowane w taki sposób, aby współpracować z tradycyjnymi pojazdami dostawczymi, co umożliwiało autonomiczne dostarczanie paczek podczas jazdy kierowcy. Od 2018 do 2023 roku coraz więcej firm zaczęło otrzymywać certyfikaty Federalnej Administracji Lotnictwa i wprowadzać drony do swojej logistyki. Ten okres aż do dzisiaj charakteryzuje się dynamicznym rozwojem technologii dronowej i jej integracją z systemami dostawczymi na całym świecie. Aktualnie firmy takie jak Amazon, UPS czy DHL przodują w testowaniu i wdrażaniu dronów do komercyjnych dostaw.
Drony znajdują coraz szersze zastosowanie w logistyce, obejmując różne obszary tej dziedziny. Główne obszary zastosowania dronów w logistyce to m.in. procesy magazynowe, transport, zarządzanie operacyjne, monitorowanie i bezpieczeństwo oraz wsparcie w sytuacjach kryzysowych. Drony w magazynach są wykorzystywane do zarządzania zapasami i automatyzacji inwentaryzacji. Wyposażone w kamery i skanery mogą szybko i precyzyjnie przemieszczać się między półkami, skanować kody kreskowe oraz tworzyć aktualne spisy magazynowe. Dzięki nim proces inwentaryzacji staje się szybszy, mniej podatny na błędy i mniej angażujący dla pracowników. W magazynach drony również mogą pełnić funkcje transportowe, czyli transportować towary między różnymi sekcjami dużych magazynów lub między blisko położonymi obiektami logistycznymi, co usprawnia operacje i redukuje czas transportu. W logistyce coraz bardziej popularne staje się wykorzystywanie dronów do dostarczania paczek, szczególnie w trudno dostępnych miejscach na obszarach wiejskich, górzystych bądź też w centrach miast, gdzie ruch drogowy może być zatłoczony. Głównie drony wykorzystuje się do dostaw ostatniej mili, gdzie przenoszą one małe paczki bezpośrednio do odbiorców, co przyspiesza dostawy i obniża koszty związane z tradycyjnymi środkami transportu. Drony wspierają również ogólne zarządzanie operacyjne, oferując elastyczne i wydajne rozwiązania do zarządzania różnymi procesami logistycznymi, np. zarządzanie zapasami, zarządzanie flotą bądź planowanie. Mogą być używane do nadzorowania pracy na dużych obszarach, zapewniając dane w czasie rzeczywistym i umożliwiając szybkie reagowanie na problemy podczas dużych operacji logistycznych. Dzięki danym zbieranym przez drony można również lepiej zarządzać flotą pojazdów dostawczych, optymalizując trasy i minimalizując koszty paliwa. Drony mogą być używane do tworzenia dokładnych map terenów, co pomaga w planowaniu nowych tras dostaw i optymalizacji istniejących. Drony są wykorzystywane również do monitorowania terenów i zapewniania bezpieczeństwa. Mogą patrolować obszary magazynów, centrów dystrybucyjnych oraz innych obiektów logistycznych, wykrywając nieautoryzowane osoby lub podejrzane działania. Wyposażone w kamery termowizyjne i czujniki ruchu mogą działać zarówno w dzień, jak i w nocy, zwiększając poziom bezpieczeństwa. Ponadto drony mogą inspekcjonować mosty, drogi, tory kolejowe i inne elementy infrastruktury logistycznej, identyfikując przy tym potencjalne problemy i zapobiegając awariom.
Drony odgrywają również kluczową rolę w sytuacjach kryzysowych, takich jak klęski żywiołowe, gdzie tradycyjne środki transportu mogą być niedostępne. Mogą dostarczać niezbędne zaopatrzenie, takie jak leki, żywność bądź woda, do dotkniętych obszarów. Ponadto drony mogą być używane do szybkiego oceniania sytuacji, zbierania danych o zanieczyszczeniach i koordynowania działań ratunkowych, co przyspiesza reakcję na kryzys i poprawia efektywność pomocy humanitarnej. Zastosowanie dronów w logistyce przynosi zarówno liczne korzyści, jak i potencjalne zagrożenia, co wymaga uwagi i ostrożnego podejścia w procesach wdrażania. Na korzyści z wykorzystywania dronów w logistyce składają się m.in. zrównoważony rozwój. Oznacza to, że drony mogą przyczynić się do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla, zastępując pojazdy spalinowe w dostawach na krótkie dystanse. Szybkość dostaw. Drony mogą znacząco skrócić czas dostawy, szczególnie na krótkich dystansach i w trudno dostępnych miejscach, co jest szczególnie korzystne w dostawach ostatniej mili. Zmniejszenie kosztów. Użycie dronów może obniżyć koszty operacyjne, eliminując potrzebę kierowców, pojazdów i paliwa. Drony są również bardziej energooszczędne niż tradycyjne środki transportu. Elastyczność i dostępność. Drony mogą działać w miejscach, do których trudno dotrzeć tradycyjnymi środkami transportu, takich jak obszary górzyste, wyspy czy tereny objęte klęskami żywiołowymi. Ponadto mogą one pracować bez ustalonych harmonogramów. Śledzenie w czasie rzeczywistym. Dzięki nowoczesnym technologiom GPS i systemom śledzenia drony mogą oferować dokładne i bieżące informacje o lokalizacji przesyłek, co zwiększa przejrzystość i kontrolę nad procesem logistycznym. Wykorzystywanie dronów w logistyce wiąże się również z pewnymi zagrożeniami. Na główne zagrożenia wynikające z zastosowania dronów składają się m.in. ryzyko wypadków. Istnieje ryzyko kolizji dronów z innymi obiektami powietrznymi, budynkami bądź ludźmi. Może to prowadzić do poważnych wypadków i szkód. Prywatność. Użycie dronów może budzić obawy dotyczące prywatności, gdyż drony mogą rejestrować obraz i dane z dużych wysokości, co może prowadzić do naruszeń prywatności osób trzecich. Przepisy i regulacje. Konieczne jest ustalenie odpowiednich przepisów prawnych, które pozwolą na bezpieczne i legalne wykorzystywanie dronów w logistyce. Zagadnienia dotyczące bezpieczeństwa i prywatności muszą być starannie uregulowane, aby uniknąć potencjalnych zagrożeń i nadużyć. Cyberataki. Drony mogą być podatne na ataki hakerskie, które mogą prowadzić do utraty kontroli nad urządzeniem, kradzieży danych lub celowego zakłócenia dostaw.
Ograniczenia technologiczne. Obecna technologia dronów ma ograniczony zasięg i czas lotu, co może ograniczać ich efektywność na dłuższych trasach. Drony są także wrażliwe na warunki atmosferyczne, takie jak wiatr, deszcz czy śnieg. Podsumowując, drony oferują wiele korzyści dla logistyki, w tym szybsze dostawy i niższe koszty, ale ich wykorzystywanie wiąże się również z wyzwaniami technologicznymi, regulacjami i bezpieczeństwem, które muszą być odpowiednio zarządzane. Czy zatem drony staną się nieodłącznym elementem przyszłości logistyki? Przyszłość dronów w logistyce wygląda bardzo obiecująco. Dzięki swojej zdolności do realizowania szybkich, efektywnych i ekologicznych dostaw, drony mają potencjał zrewolucjonizować branżę logistyczną. W miarę jak ich rola w logistyce staje się coraz bardziej znacząca, rosną również inwestycje w rozwój tej technologii. Drony zaczynają odgrywać kluczową rolę w planowaniu operacji logistycznych, stając się integralnym elementem przyszłości branży.